Poduszkę, którą widziałyście na początkowych zdjęciach, wykonałam z włóczki Zuza Natura. To jest włóczka akrylowa. Potrzebuję dwie nitki, ponieważ jedna niteczka jest dosyć cienka. W stu gramach mamy aż pięćset osiem metrów i to jest akryl. Na jedną nitkę producent zaleca druty szydełko między dwa a dwa i pół milimetra, ponieważ ja łączę dwie nitki. Przygotowałam sobie oczywiście grubsze szydełko, sześć milimetrów. To jest ta sama włóczka, z której wykonałam ostatnio różyczki, które stały się absolutnym hitem Instagrama. Jeżeli jeszcze tego tutorialu nie widziałyście, to polecam do niego wrócić, bo różyczki naprawdę biją rekordy popularności w internecie. Tymczasem zabieramy się za poszewkę na poduszkę. Zaczynamy od wykonania oczek łańcuszka. Można rozpocząć teoretycznie od magicznego kółka, natomiast ja bym się troszeczkę bała, że po czasie, kiedy będę sobie prała tą poszewkę, to coś mi się tam może rozplątać. Więc robię pięć oczek łańcuszka na początek i zamykam w pierwsze oczko. I teraz w tej dziurce, która tutaj powstała, będę szydełkować pierwsze okrążenie. Dwa oczka łańcuszka na początek i teraz wykonujemy dwa słupki, które będą połączone górą. Narzut nitki na szydełko, jak na zwykły słupek, wbijamy się w tę dziurkę, pobieramy, przeciągamy. Mamy trzy pętelki na szydełku, pobieramy i przerabiamy przez dwie. Następnie znowu narzut nitki na szydełko, wbijamy się z powrotem tutaj, pobieramy, przeciągamy. Mamy teraz cztery pętelki na szydełku, pobieramy, przeciągamy przez dwie. Takie same ruchy wykonujemy, robiąc bąbelki na szydełku. Tym razem robimy tutaj te dwa słupki łączone górą, a za trzeci słupek będą nam służyły te dwa oczka łańcuszka. Pobieramy włóczkę i przeciągamy przez wszystko, co na szydełku. I pierwszy taki jakby płatek kwiatka, który będzie w środku tego wzoru, jest już gotowy. Dwa oczka łańcuszka rozdzielające. I teraz robimy trzy słupki łączone górą, czyli taki jakby bąbelek składający się z trzech niedokończonych słupków. Narzut nitki na szydełko, wbijamy się w dziurkę, pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przerabiamy przez dwie. Narzut nitki, wbijamy się w dziurkę, pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przerabiamy przez dwie. Narzut nitki, wbijamy się w dziurkę, pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przeciągamy przez dwie. Teraz mamy cztery pętelki na szydełku. Pobieramy i przeciągamy przez wszystkie. W ten sposób mamy trzy słupki połączone górą. Dwa oczka łańcuszka rozdzielające. Takich trójek mamy mieć dokładnie osiem.
Więc robimy jeszcze sześć. Pierwszy słupek do połowy zrobiony, narzut nitki. Drugi słupek do połowy zrobiony i trzeci słupek do połowy zrobiony. Pobieramy, przeciągamy przez cztery pętelki na szydełku. Mamy już trzy płatki, dwa oczka łańcuszka, jeszcze pięć takich jakby płatków w tym kółeczku. Teraz, jeżeli tak jak ja wrabiałyście tę końcówkę w ten otwór, to zaciągając możemy delikatnie mocniej zamknąć ten otwór, żeby nie był aż tak wyraźny. I teraz już można tę końcówkę obciąć. Mam zrobione osiem płatków, osiem tych trójek, dwa oczka łańcuszka oczywiście rozdzielające, żeby nie zaburzać wzoru. I teraz mamy tutaj nad każdą z tych trójek mamy oczko. To jest oczko, które jest nad tym, jakby nad tym środkowym słupkiem. Wbijamy się w to oczko i robimy oczko ścisłe. Zamknięcie okrążenia. Tak to wygląda. Przechodzimy do drugiego okrążenia. Oczkiem ścisłym przechodzimy na przestrzeń między tymi dwiema trójkami i zaczynamy. Znowu dwa oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Robimy teraz narożnik poduszki. W narożnikach, tak jak tutaj pokazywałam, w narożnikach będziemy robić te same sekwencje, które są tutaj na początku, czyli te trójki słupków łączone górą. To będą nasze narożniki. A pomiędzy będziemy robić zwykłe słupki. I na początek robimy narożnik, zatem dwa oczka łańcuszka na pierwszy taki powiedzmy słupek e, zrobiony do połowy, następnie drugi słupek zrobiony do połowy i trzeci słupek zrobiony do połowy. Dokładnie to samo co w poprzednim okrążeniu. Pobieram, przerabiam przez wszystkie pętelki. Tym razem i za każdym razem tak w narożniku będziemy robić trzy oczka łańcuszka rozdzielające i drugi płatek, druga taka sama trójka. Narzut nitki, wbijamy się w narożnik, pobieramy, przerabiamy przez dwie, narzut nitki, pobieramy, przerabiamy przez dwie, narzut, pobieramy, przerabiamy przez dwie.
Pobieramy, przeciągamy przez wszystkie. I teraz pierwszy narożnik mamy zrobiony. Następna przestrzeń to będzie ściana kwadratu. Robimy dwa oczka rozdzielające i w tej przestrzeni tutaj robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I znowu dwa oczka łańcuszka. Zawsze dwoma oczkami łańcuszka rozdzielamy słupki ściany od tych narożników. Narzut nitki. Przechodzimy do kolejnej przestrzeni i robimy tu kolejny narożnik, więc narzut nitki zrobiony, wbijamy się w tę przestrzeń, pobieramy, przerabiamy przez dwie, narzut, pobieramy, przerabiamy przez dwie, narzut, pobieramy, przerabiamy przez dwie, zamykamy, trzy oczka łańcuszka rozdzielające i kolejna trójka dokładnie tak samo, dwa, trzy i zamykamy. I mamy drugi narożnik zrobiony, jedną ściankę. Tutaj jest ten pierwszy narożnik. Przechodzimy do kolejnej przestrzeni, czyli dwa oczka łańcuszka rozdzielające ścianę od narożnika. W tej przestrzeni trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Trzy zwykłe słupki. Nic tu nie łączymy, tylko słupki przerobione do końca. Dwa oczka łańcuszka podob-, podobnie jak poprzednio, rozdzielające ścianę od narożnika. Kolejny narożnik to nasza znana sekwencja. Raz, dwa, trzy oczka. Raz, dwa oczka łańcuszka, następna przestrzeń, trzy zwykłe słupki. Dwa oczka łańcuszka i ostatni narożnik. Raz, dwa, trzy. I teraz ostatnia ścianka, czyli dwa oczka rozdzielające w ostatniej przestrzeni trzy zwykłe słupki, dwa oczka rozdzielające i znowu łączymy okrążenie w oczko tutaj na górze. Oczko ścisłe.
Za każdym razem, jak zakończymy okrążenie, ja sobie robię to w ten sposób, że wkładam palce w cztery te narożniki i rozciągam, żebym już widziała, żeby to nie była właśnie taka forma, jaką widziałyście przed chwilą, tylko żeby to już był piękny kwadracik. Po każdym zamknięciu okrążenia warto to zrobić. Przechodzimy do kolejnego okrążenia i ponownie oczkiem ścisłym przechodzimy na narożnik. W narożniku to samo, co poprzednio. Dwa oczka łańcuszka, dwa słupki łączymy górą, trzy oczka łańcuszka na narożnik, trzy słupki łączone górą, czyli taki jakby bąbelek z trzech słupków. I teraz ścianka. Jak zawsze, dwa oczka łańcuszka rozdzielające ściankę od narożnika, narzut. I teraz zobaczcie, między tymi narożnikami a elementami ściany powstały nam jeszcze z tych dwóch oczek łańcuszka tu i dwóch oczek łańcuszka tu kolejne przestrzenie. W każdym okrążeniu będzie nam rosła ta liczba słupków tutaj, bo w każdej z tych przestrzeni po prawej i po lewej stronie robimy dodatkowo dwa słupki. Czyli łącznie za każdym razem dodajemy cztery słupki na ściankę. Narzut nitki w tej przestrzeni dwa zwykłe słupki. Następnie narzut nitki i patrzymy, gdzie są nasze trzy oczka nad słupkami z poprzedniego rzędu i robimy nad nimi takie same słupki. I mamy drugą przestrzeń, w której również robimy dwa słupki. Raz i dwa. Dwa oczka łańcuszka rozdzielające ścianę od narożnika. W narożniku to co zawsze. Dwa oczka łańcuszka i druga ściana. I znowu tutaj dwa słupki, trzy słupki nad słupkami, tutaj dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i kolejny narożnik. Robimy tak całe okrążenie, spotykamy się na łączeniu. Zrobiłam wszystkie ścianki, wszystkie narożniki. Nie zapominamy, że na końcu również rozdzielamy ścianę od narożnika dwoma oczkami łańcuszka i klasycznie tutaj w to oczko nad tym, nad tą figurą robimy oczko ścisłe i zamknięcie okrążenia. Znowu oczkiem ścisłym przechodzimy na przestrzeń narożnika. Tak jak zawsze, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki, łączymy je górą, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki łączone górą.
Znowu dwa oczka łańcuszka rozdzielające narożniki od ścian i teraz mamy, tutaj były trzy, tutaj jest siedem, a teraz znowu w tych dwóch przestrzeniach ponownie robimy dwa słupki dodatkowe. Pierwszy, drugi i teraz słupki nad wszystkimi słupkami poprzedniego rzędu. I znowu tutaj w przestrzeni dwa słupki. Znowu wydłużyłyśmy sobie ścianę o kolejne cztery słupki. Dwa oczka łańcuszka rozdzielające ścianę od narożnika, narzut i tutaj robimy sekwencję narożnika, następnie znowu dwa oczka łańcuszka, tu w tych dwóch przestrzeniach po dwa słupki i słupki na y, tej ściance i tak dalej. I zobaczcie, każde kolejne okrążenie robimy dokładnie w ten sposób. Zobaczcie, jakbyście się martwiły, pamiętamy, że robimy poszewkę na poduszkę, to ma prawo wyglądać tak, jakby nam się delikatnie tutaj falowało. To wszystko jest pięknie do naciągnięcia, więc tym się nie przejmujemy. I zobaczcie, narożniki nad narożnikami wszędzie robimy tak samo, powiększa nam się część ściany. W każdym kolejnym okrążeniu tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj dwa. Dodajemy w tych przestrzeniach po dwa słupki, zawsze łączymy okrążenie w tym samym momencie i w ten sposób ten kwadrat będzie nam pięknie rósł. Robimy tak daleko, jak chcemy, jaki mamy wkład do poduszki, bo sobie zmierzymy tutaj brzeg tej poszewki, tej połówki poszewki i sprawdzimy, jaki mamy wkład. Jeżeli mamy wkład do poduszki czterdzieści na czterdzieści centymetrów, to robimy mniej więcej trzydzieści osiem centymetrów tak rozłożone na luźno. Jeżeli mamy czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, to też ze dwa trzy centymetry zabieramy. Robimy gdzieś mniej więcej czterdzieści dwa centymetry powiedzmy brzeg, żeby po założeniu tej poszewki i po zszyciu, żeby to się nam ładnie trochę naciągnęło, żeby ładnie leżała ta poszewka. Nie robimy y, na przykład na czterdzieści centymetrów, czterdzieści centymetrów brzeg, bo będzie nam to potem falowało, to się lekko wszystko porozciąga, będzie nieestetycznie. Ta poszewka ma pięknie otulać wkład poduszki. Zatem robimy kolejne okrążenia i spotykamy się za jakiś czas, kiedy każda z nas już będzie miała te kwadraty gotowe. Kończę już mój ostatni rząd tego kwadracika. Dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe i zrobiłam właśnie gdzieś mniej więcej mam tutaj trzydzieści osiem centymetrów. Robię tutaj przy tym oczku ścisłym dodatkowe oczko łańcuszka. Obcinam włóczkę Wyciągam to oczko i zaciągam sobie ładnie supełek. I mam pierwszą połówkę gotową. Zabieram się za drugą połówkę. Kto potrzebuje, przewija sobie film do początku. Wracamy od początku, od tego kółeczka, od y, pierwszego okrążenia. Robimy identyczną drugą połówkę, tylko jak zrobimy drugą połówkę, to już nie obcinamy tej włóczki, tylko się wtedy spotykamy, żeby ładnie y, poszewkę zszyć. Zrobiłam już drugi kwadrat. Policzyłam sobie y, tutaj te rzędy słupków i mam ich dokładnie jedenaście. To taka informacja, gdyby miało Wam wyjść, wychodzić podobnie, no u mnie to jest jedenaście okrążeń tych y, słupków, poza kółeczkiem, gdzie jest y, ten kwiatek, taki powiedzmy. I teraz ja lubię sobie y, zszywać takie poszewki na prawej stronie, bo podoba mi się brzeg, który się tworzy przez zrobienie oczek ścisłych, więc składam poszewkę lewymi stronami do siebie, tak normalnie jakbym ją już miała założyć. I teraz tutaj jestem w tym miejscu, gdzie robiłyśmy oczko ścisłe, żeby przejść na narożnik. Składam sobie razem z drugą częścią i wkładam szydełko tu w ten narożnik i już robię pierwsze oczko ścisłe, żeby te części razem połączyć. Następnie wbijam się nad tą trójkę, w oczko nad tą trójką i tutaj również końcówka idzie do środka, niech ona tam się pięknie schowa. Później ją jeszcze dodatkowo wrobię. Oczko ścisłe. Następne oczko ścisłe w przestrzeni i drugie oczko ścisłe również w tej samej przestrzeni. O, w ten sposób. I teraz nad każdym słupkiem łączymy dwa oczka, oczko do oczka, zszywamy oczkami ścisłymi i zszywamy trzy boki. Zostawiamy czwarty bok otwarty, żeby włożyć wypełnienie. I mamy teraz też kilka opcji. Ja sobie zszyję tak zupełnie. Mam wypełnienie, ym, które ma poliestrowy wsad i różową powłoczkę, więc będę mogła sobie taką poduszkę wyprać w całości, więc ja ją zamknę tak na amen, że tak powiem. Natomiast można również zrobić na przykład w ten sposób, żeby jeden bok, tutaj jeden bok wydłużyć, zrobić taką dodatkową klapkę, robiąc słupki obracane. Słupki w jedną stronę, trzy oczka, łańcuszka, obrót, słupki w drugą stronę i zrobić sobie taką klapkę, żeby tą klapkę później tutaj na tę stronę na przykład przyszyć kilka guzików i klapkę zamykać. No i można również oczywiście wszyć zamek błyskawiczny, to wszystko tam Zależy od, od tego, jak chcecie tę poduszkę użytkować. Zszywam naokoło i spotykamy się, jak już wsad będzie włożony.
Włożyłam wypełnienie, zostało mi zszycie tylko tutaj u góry i tak jak powiedziałam, no ja będę zszywała tak, że nie będzie można wyjmować tego wypełnienia, ponieważ wypełnienie idealnie mi się dopasowało do poduszki i będę mogła wyprać poduszkę w całości. Zobaczcie, tutaj jest taki ażur, więc dobrze jest dopasować sobie rzeczywiście kolor tego wypełnienia, żeby jakoś to bardzo się nie odznaczało. Zszywam zatem też oczkami ścisłymi górę i już zaproszę Was wtedy na podsumowanie.
Tak wygląda w pełnej krasie moja podusia zrobiona z włóczki Zuza. Polecam Wam ten wzór, bo jest bardzo, bardzo e, łatwy, bardzo przyjemnie się go robi, a myślę, że może powstać naprawdę piękna poduszka, albo jeżeli zrobicie większy kwadrat, to może nawet koc. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wspólne, myślę, że bardzo udane poduszkowe, włóczkowe dzierganie i do zobaczenia w kolejnym filmie.